Hejka, ja jestem Dominika, witajcie na moim kanale Nika. W dzisiejszym odcinku będę losowała różne składniki, co rundę po dwa składniki i będę testowała, co dobrego lub niedobrego uda mi się wylosować. Zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i jakiś miły komentarz. Zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc losowanie i moim pierwszym składnikiem jest to, a drugim składnikiem, bo może być ta karteczka, co wpadła, jest to. Moi drodzy, mam już to przygotowane, żebym nie widziała. Mam zamknięte oczy. Mogę zatkać nos jeszcze. Mam nadzieję, że już woda tu gdzieś stoi na popicie. Dobra, próbujemy. Raczej całego kieliszka nie wypiję. Fuj, tu nic nie leci. Dobra, jakaś łyżeczka najlepiej by była, bo jakieś dziwne coś poczułam. Dobra. To jest chyba jakieś gęste. Spróbujmy. To jest chyba musztarda z czymś dziwnym. Jakiś, nie wiem, sok cytrynowy. Dobra, odsłaniam oczy. I co to jest?
Musztarda z cytryną.
Czyli tak jak myślałam. Średnie. Woda. Dobrze, moi drodzy, losujemy kolejne produkty, ale już mam dość. Pierwszy produkt. Oczywiście ja tych produktów nie przygotowuję, dlatego nie patrzę, jak losuję. I mamy drugi produkt. Lecimy. To jest na tej?
Tak.
Na łyżeczce? O. I to nie jest takie złe. To jest jogurt, taki owocowy, chyba owoce leśne. A drugie to nie wiem. Co to było?
Chili.
Chili? W ogóle nie było czuć. Czyli dobre połączenie. Losujemy drugie składniki. Kolejne składniki. I mamy pierwsze. I drugi.
Kolejne połączenie. Znowu łyżeczka. O Jezu, już czuję, że to będzie niedobre. Dobra, to nie jest złe. To jest chyba ketchup i oregano. Tak mi się wydaje. Zgadłam?
Kminek.
Ketchup i kminek. Wow, okej. No to nie było takie złe. Czyli mamy na razie chyba dwa dobre. Jedno chyba tylko niedobre. Dobra, lecimy z kolejnymi. Pierwsza karteczka. I druga. Lecimy. Dobra. Kolejne połączenie, znowu łyżeczka. Uff, oby było znowu dobre. Jakaś owsianka? To jest cynamon i owsianka?
Płatki owsiane.
I cynamon, tak? No takie suche, ale dobre. Dobra, kolejne składniki. Raz i dwa. Lecimy. Dobra. Tym razem w kieliszku i czuję, że jest to płynne. To jest mleko i chyba oregano, które smakuje jak paliwo. Ohydne. <coughs> Nie wiem, co się stało z tym oreganem. Średnie, bardzo średnie. Ale i tak nie najgorsze, więc dzisiaj naprawdę nam się dobre składniki trafiają. Następne dwa. Dwie. Oczywiście ja losując tak naprawdę nie wiem, co wylosuję, więc też nie patrzę. Więc dziwne, że akurat nam się dzisiaj trafiają. Chyba 5 już jest pod rząd dobrych, a tylko jedno złe. Lecimy dalej. Znowu w kieliszku? Łyżeczka. A. Dobra.
To jest chyba jakaś marmolada. Nie mam pojęcia z czym. To jest sól? Co to jest? Sól? Czyli dobrze mi idzie ostatnio. Dobrze mi poszło. To też było dobre, więc ta sól nawet nie była taka mocno wyczuwalna. Dobra, losujemy następne. Nawet mogę się odwrócić, żeby nie było, że ustawione. Jeden składnik i drugi składnik. Proszę. Dobra, kolejna łyżeczka. O ja, to jest chrzan. Ale nie jest aż taki mocny. Ale nie czuję w ogóle drugiego składniku. W ogóle. Co było drugim składnikiem?
Pieprz.
No to w ogóle nie było czuć pieprzu. Chrzan zabił wszystko. Dobra. Kolejne składniki. Hops. I hops. Moi drodzy, okazało się, że są trzy składniki w miseczce, dlatego teraz będzie na ostatnią rundę już potrójna moc, ponieważ będą trzy składniki naraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moi drodzy, jest strasznie dużo, dlatego muszę wziąć do buzi od razu. O Boże, ohydne. Miód. Sos sojowy?
Maga.
Ofu, maga i co jeszcze? I sok malinowy. No to dwie rzeczy były z tego dobre, jedna nie, ale ogólnie bardzo średnie połączenie, ohydne nawet. Moi drodzy, dziękuję, że oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. W sumie, patrząc na cały wynik, to chyba dużo było dobrych rzeczy mi się dzisiaj trafiło. I na szczęście miałam dzisiaj farta. Proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole, możecie napisać jakiś miły komentarz i wpadać na mojego Instagrama, jest w opisie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!